dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i start! Barwna grupa wystartowała, ponad osiemset osób na drugim biegu wiosennym w Parku Śląskim. Wielkie brawa dla tak barwnego peletonu i życzę Wam wytrwałości, oczywiście odpowiedniego rozłożenia sił. To jest dystans dziesięć kilometrów, więc nie napalamy się za bardzo, bo mamy po drodze parę podbiegów, różnie to może wyglądać. Witamy, witamy wszystkich bardzo, bardzo gorąco i życzymy powodzenia i radości z tego biegu, jakże radosnego z okazji powitania wiosny. Dosłownie dwa dni temu kalendarzowa do nas przyszła, a my ją dzisiaj witamy w sposób sportowy, w pięknej scenerii. Zobaczcie, ile tu osób dzisiaj biegnie. Jest to widok przewspaniały, radujący serce. Akcje prowadzące przez Park Śląski, Biegaj w Parku Śląskim, spotykamy się co czwartek, przynoszą swoje efekty i widzimy, jak dużo osób dzisiaj wystartowało, by radować się z tego pięknego dnia. Te zielone numery nie są przypadkowe, to jest właśnie kolor, kolor radości, kolor wiosny i takie też macie przypięte do swoich pięknych koszulek.